Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dzisiaj mamy poniedziałek, 24 maja. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, 24 maja, dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, 24 maja, dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, w dniu dzisiejszym może być tak, że jakiś mężczyzna, starszy mężczyzna będzie miał duży wpływ na Wasz dzisiejszy dzień. Tutaj też mogą pojawić się różnego rodzaju sprawy zawodowe. Tak więc jeżeli szukasz pracy, to jest to bardzo dobry dzień na to, żeby znaleźć pracę. Jest to też dobry dzień na to, żeby założyć swoją firmę. Jeżeli na przykład jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać mężczyznę do stałego związku. To będzie taki mężczyzna już z przeznaczenia. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karty pokazują, że dzień dzisiejszy może być dość ciężkim dniem pod względem emocjonalnym. Możecie czuć lekkie stany depresyjne. Może być taka sytuacja, że ktoś bliski może Wam wsadzić przysłowiowy nóż w plecy. Tak więc dzień dzisiejszy może być takim dniem pełnym rozczarowań, takich zwątpień, dość takim dniem, w którym wyjdą na jaw wszelkiego rodzaju różne Wasze obawy. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie coś świętować, możecie dosłownie wybrać się na jakąś imprezę, możecie spędzić dzisiejszy dzień w jakimś większym gronie. Tutaj też karty mogą wskazywać na przykład na jakąś osobę trzecią w Waszym związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karty pokazują różnego rodzaju przemieszczanie się, zmienianie miejsca zamieszkania. Tutaj też karty mogą wskazywać, że to Wy wybierzecie się w pewne miejsce lub ktoś z daleka do Was przybędzie. Tutaj też możliwe jest taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym mogą powrócić jakieś osoby bądź też sprawy z przeszłości. Jeżeli na przykład staracie się o dziecko, to jest to bardzo dobry dzień, żeby pójść w tym kierunku. A też możliwe są takie chwile, w których będziecie wspominać to, co było kiedyś. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie liczyć na jakieś pieniądze. Ktoś może Wam zwrócić jakiś dług. Tutaj też karty mogą informować, że dostaniecie jakieś zaległe pieniądze. Być może też ktoś poprosi Was na przykład o pomoc. Tutaj też karta informuje o tym, żeby zachować równowagę w dawaniu i braniu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj w dniu dzisiejszym macie szansę wykazać się swoją taką siłą wewnętrzną. Możecie mieć wrażenie, że wszystko idzie po waszej myśli. Jeżeli jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym możesz, że tak powiem, bardzo przyciągać płeć przeciwną. Może się zdarzyć, że to na przykład ty zostaniesz przyciągnięty bądź przyciągnięta przez taką osobę z dość bardzo silnym charakterem. Możesz poczuć słabość do pewnej osoby. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną pracującym w sektorze bankowym. Tak więc dzień dzisiejszy jest bardzo dobry na załatwianie różnego rodzaju spraw związanych właśnie na przykład z kredytami, na wizytą w banku. W dniu dzisiejszym też śmiało możecie zakładać wasze jakieś firmy. Możesz też śmiało poprosić szefa o podwyżkę bądź też awans. Dzień dzisiejszy też jest dobry na to, żeby kupić sobie coś droższego. Jeżeli jesteś na przykład osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać dobrze sytuowanego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra jakiś mężczyzna z przeszłości. A to może być twój ex, to może być jakiś dawny przyjaciel, kolega. Jeżeli jesteś mężczyzną, to dzień dzisiejszy jest bardzo dobry, żeby zadbać o swój wygląd fizyczny. Jeżeli jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, to tutaj karty pokazują, żebyście w dniu dzisiejszym za bardzo nie udawali kogoś, kim nie jesteście. Tutaj karta pokazuje tak zwane zakładanie maski. Możecie udawać, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, choć tak naprawdę sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Tutaj też karta przestrzega właśnie przed takimi osobami, które mogą siebie przedstawiać w zupełnie innym świetle. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie śmiało inwestować w jakieś kwestie poszerzania swojej wiedzy. Możecie zapisywać się na różnego rodzaju kursy, jakieś szkolenia. Jeżeli jesteś osobą, która posiada dzieci, to w dniu dzisiejszym będziesz bardziej zwracać uwagę na potrzeby swojego dziecka. Tutaj też karty informują, że śmiało możesz wykonać jakiś pierwszy krok, jeżeli na przykład planujesz otwarcie swojej firmy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym śmiało możecie inwestować swoje pieniądze. Może się wydarzyć taka sytuacja, że otrzymacie skądś jakąś gotówkę. Jest to też dobry dzień na to, żeby zakładać swoje firmy, żeby ogólnie inwestować swój kapitał. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za dziś. Życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!